Cześć, siemanko. Witam w kolejnym takim filmie. Można by rzec shorts, ale na shorts za długi. No, dziś kosimy sobie facelię. Tak ona oto wygląda. Są miejsca gorsze, są miejsca słabsze. Dużo chwastu. Tak jak tu widać na ściernisku. Zielono, niestety. Ale w miarę to idzie, jako tako. Znaczy nawet nie jako tako, tylko w miarę dobrze to idzie. No, facelia taka. No, nie będę na razie wymacać, bo nie ma potrzeby, kombajn sam wymuci. Jeszcze się zbyt mocno nie osypuje, ale niektóre już są po prostu całe wysypane. Akurat teraz jak na złość chyba nie znajdę teraz. Tutaj, chociaż nie, te chyba. Te już będą prawie całe obsypane. Prawie całe. Tak samo tutaj. Wcześniej dojrzała po prostu. No i tak to wygląda. Tak jak mówię, dosyć dużo chwastu. Będzie dużo roboty z czyszczeniem tego cholerstwa. No ale cóż, trzeba obczyścić. Nie ma innej opcji. W sumie prawie to co najgorsze to teraz będzie lecieć na ostatnim przejeździe. Tutaj taki pasek jeden jest. Tutaj chwastu jakiegoś tam gównianego, a tam kawałeczek perzu. Mniej więcej do połowy pola idzie taki pasek. No a potem zostanie już taka w miarę czysta, to pójdzie elegancko, szybciutko. Tutaj jakaś jedna roślinka się położyła, wydamy ją tutaj. Niech sobie ziarko z niej obleci w kombajnie. No a tutaj jeszcze owies mój. Rzadki, bardzo rzadki. No ale to tylko w tym miejscu, tam dalej jest fajniejszy, dużo lepszy. Ciekawe jak ziarko. Widać? Chyba widać. O, dobra. A, spierdzieliło. Dobra, ziarko takie sobie. Mało azotu niestety dostało. Słomy trochę będzie tutaj z niego. Mam nadzieję, że tylko, że mi nie obleci. Że nie będzie jakichś nawałnic nagłych i że to cholerstwo mi nie obleci, bo mi się załamał. Nie dość, że będzie go mało, będzie lekki, to jeszcze mi obleci. To by było najgorsze.
No a kombajn jaki u mnie kosi, to jest Claas Dominator 98, ten sam co roku. No możecie, jak jesteście ciekawi jaki, to możecie tam zajrzeć na jakieś poprzednie filmy ze żniw. Tam kilka jest, więc możecie sobie obejrzeć z całości najlepiej. No niestety też się tutaj owsa głuchego trochę wzięło. Nie wiem skąd, bo na tym polu nie było owsa głuchego nigdy. Więc nie mam pojęcia. Pewnie z materiałem siewnym mógł się gdzieś trafić. Chociaż też wątpię w to, gdyż materiał siewny był przeze mnie dosyć konkretnie czyszczony. I no nie widziałem, żeby tam owies głuchy był w nim, więc nie wiem skąd on się wziął. No zaraz kombajn przejedzie, to jeszcze wam pokażę kombajn i będziemy na tym kończyć. Więcej nie ma co nagrywać za bardzo. No jeszcze wam może nagram proces czyszczenia, jak to on wygląda. Nagram i mogę wam nawet powiedzieć. Tak, najpierw to wszystko idzie przez młynek. O kurwa, zobaczcie. Gnój. Ścięty chwast po prostu, kurwa, całkowicie gnój. No, facelia idzie najpierw przez młynek. Taki zwykły no jak wialnia zwykła po prostu. A potem jest czyszczona dodatkowo jeszcze na sicie drobnooczkowym, tak żeby największą frakcję od ten, no, jak to się mówi, no, usunąć, a żeby zostało samo ziarko facelii. Dosyć się sprawdza ono. Co prawda ziarko drobnego chwastu przeleci, ale no, na to już się nic nie poradzi. No musiało być jeszcze jedno cieńsze sito. No niestety z tyłu leci samo zielone. Samo zielone. Gnój jak cholera. Zaraz trzeba będzie to rozrzucić cieniutko i suszyć. Przewracać tą facelię kilka razy dziennie.
Ale cóż, no trzeba. Żeby nam nie zgniła, nie zatęchła, nie spleśniała i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Kończę. Lecę po ciągnik podstawić tutaj. I jeszcze wam pokażę, jak wygląda czyszczenie, ale to później. No i pierwszy zbiornik był już sypany, tak jak widzicie. I co my tu mamy? Ogrom syfu. Niestety. Co zrobić? Czyścić. Niestety no kombajn nam nie oczyści tej faceli tak jakbyśmy my chcieli. Niestety. Trzeba będzie czyścić. Cały dzień praktycznie zejdzie. Znaczy, no, już teraz mamy godzinę 14. A cały dzień to do wieczora będę siedzieć przy tym z kolegą i to grzebać. No ale cóż. W tamtym roku było nieco mniej jej. Fu, kurde. Trochę było w tamtym roku jej mniej. Albo po prostu tego, albo syfu jest więcej, albo na szczęście faceli jest więcej. Ciekawe. Zobaczymy, zweryfikuję kombajn. Dobra, to tyle na razie i zobaczymy się przy czyszczeniu. Jakoś to powoli kurwa idzie. To z wczoraj kurwa kupsko jebane, to już dzisiejsze. Do wiadra coś tam leci. Tutaj już rozplantowane. Trochę tych nasion jest, ale no od chuja jeszcze chwastu. Syfu kurwa całego. To trzeba jeszcze będzie z 3 dni kurwa poprzerzucać i zaraz na sito dawać też. Ajajaj. Na rozrzutników się tyle zostało. A druga połowa jeszcze kurwa w stodole na przyczepie stoi. Cały dzień dzisiaj jeszcze zejdzie. Ej. No a tak wygląda ziarno właśnie po sicie. O, proszę. To już jest znacznie, znacznie lepiej. Jest jeszcze tego trochę, no ale to już cóż, nic się z tym nie zrobi. Aż tak za bardzo.